Witam serdecznie. Dzisiaj przyszła kolej na następną paletkę z Makeup Obsession. Kiedyś już robiłam tą, no i o ile dobrze pamiętacie, najbardziej rozczarował mnie ten kolor biały. Reszta naprawdę fajna, ale ten biały i tak będę używała. <clears throat> Przepraszam, dziś zostawię Wam tu linka. Dzisiaj przyszłam z tą paletką. Berry Cute. <laughs> Fajna nazwa. Takie kolory. Zrobiłam już dwa makijaże, ale zanim puszczę, to zrobimy swatche. Starym zwyczajem. Oczywiście nazwy będą Wam się wyświetlać i od razu Wam powiem, ja wykorzystałam już w tych makijażach wszystkie cienie i wiem, że tutaj typowego matu matu nie ma. Nawet cienie, które wydają się matami, są bardzo delikatnymi, ale jednak satynkami. To znaczy ten, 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 ten i ten. Poza tymi trzema błyskami. No, wszystkie są satynowe. Zresztą, dobra, będę opowiadać. No to jedziemy. Pierwsze trzy. Pierwszy. Śliczny kolor, taki... Mi się on kojarzy, jak są, pamiętacie, takie, mówią o tym czerwienie takie malinowe. To jest coś, co jest takie śliwkowo-malinowe dla mnie. Dużo tutaj właśnie jest takiej malinki. Bardzo ładny kolorek. Następny. A, i to jest mat, powiedzmy mat. W sumie satyna, nazwijmy to. Teraz ten kolor, błysk, różowo-brzoskwiniowy błysk, bardzo ładny na oku, ale farbuje powiekę. Od razu Wam to muszę powiedzieć. Kolejny kolorek, no ta satyna. Gdyby porównać do tego błysku, wiadomo, tu jest satyna, tu jest taki typowy błysk, to to jest bardziej różowe, chociaż nadal ma odcienie brzoskwiniowego. Ten jest bardziej brzoskwiniowy niż różowy. Dobra, wyczyszczę. Następne trzy, ten środkowy rząd. Dobra, bardzo jasny, o, widać, bardzo jasny, ciepły brązik, satynowy. Teraz kolejny satynowy, Tu to za cholerę Wam nie powiem, co to jest za kolor. Pomidorowy chyba. Taki, no, pomidorek. Jasny pomidor. Tu w palecie wygląda na taką czerwień wchodzącą w właśnie pomarańcz. Powiem szczerze, byłam przestraszona, jak miałam użyć ten kolor, a całkiem fajnie wygląda. No i kolejny błysk. To jest brązowa baza. Typowo ciepła. Coś, jak zobaczcie ten brązik. Ciemniejszy gdyby był, to tak wygląda ta baza w tym cieniu. A błyszczące drobinki wyglądają na różowe, różowe złoto, coś w ten deseń. No i mam ręce zafarbowane. Ostatni rządek. Ok. Trzeci błysk i ostatni. Tu wygląda bardzo niepozornie, jeszcze raz troszeczkę dam. Niepozornie, no bo jest jaśniutki, ale to jest, jakby tu powiedzieć, szampański z niewielką, naprawdę niewielką nutą różu, brzoskwini, coś takiego. To nie jest taki typowy taki kolorek. Jest specyficzny. Następny brązik. Brąz ciepły, idący w stronę taką ceglastą. Takiej czerwieni ceglastej. Coś w ten deseń. I ostatni. Ojejku, jak marnie. O, ten kolorek bardzo mi się podoba. I jak go znowu opisać? Ciemna śliwka. Coś w ten deseń. Powiem Wam, że ja ogólnie za takim kolorem jak ten, no nie przepadam. Ale one są tak ładnie ze sobą powiązane kolorystycznie. Jaki byście kolor ze sobą nie połączyli, tak pasuje, że nie przeszkadza mi to, że w tym palecie to jest. One naprawdę są bardzo fajne. Okej, dobra, wytrę się i do Was wrócę. No właściwie to idę się umyć, bo to jest... Nie domyję później. No to zaczynamy. I jaki by tu użyć cień? Mam ochotę, bo ten tylko tak troszeczkę przyciemniałam zewnętrzny kącik do tej pory i no nie sprawdziłam go dobrze, czy on jest dobry, czy zły, więc dajemy go, a dajemy załamanie, a co tam?
Trzeba go wypróbować i w tej roli. Uuu, dużo wzięłam na ten. Czekajcie, muszę. A, o. I jak do tej pory żaden mi się nie osypał. Zapomniałam. Makijaże najpierw, proszę.
Pierdoła ze mnie, co? <laughs> No to dajemy. Rozcieramy. Roztarł się bezplamiasto. No i jest satynowy. Wiecie co? Przy większym rozcieraniu i na tym oku, i na tym oku tu powstała po jednej plamie. Ja nie wiem, czy to chodziło o kwestię, czy ja akurat przytknęłam tam pędzelek, ale dosłownie tu jest jedna plamka i tu jest jedna plamka, których za cholerę nie mogę rozetrzeć. Nie wiem, ale dobra, teraz od góry troszeczkę damy tego. A, trochę zaszalałam z tym troszeczkę. Okej, z drugiej strony. Trzeba naprawdę mało na pędzel brać, cholera, a ja mam taki nawyk, że za dużo biorę. O. I bardzo ładnie się to ze sobą połączyło. Teraz <clears throat> tu mam taką mieszankę swoich cieni, znaczy nie cieni, przepraszam, pudrów. Biorę się za zużywanie. I teraz wezmę troszeczkę od góry, to rozetrę pudrem. Nie chcę cieniem, bo żeby była mniejsza pigmentacja. O. Żeby wyłagodzić granice. Teraz dalej ten sam cień, zewnętrzny kącik. O, pakowany. No jest jaśniejszy niż w palecie, jest, ale bardzo ładny kolor. No w tamtych makijażach po prostu używałam go tylko na zewnętrzny kącik, więc teraz chcę, żebyśmy sprawdzili go, czy jest dobrej jakości. No i dojdę aż może do tej plamy z jednej i z drugiej strony i próbuję wtedy rozetrzeć jeszcze raz. Ten cień nakładany na oko tak bardziej intensywnie dostaje lekko brązowej nuty, ale też nie jest brzydki. I rozcierany tak, to jest tutaj bardziej taki róż, a tutaj jak nałożymy, no ma różowe nuty, ale podchodzi wtedy pod brązik. I teraz co by wziąć? A wiecie co? Wezmę ten jasny, jak najwięcej, a później zobaczymy, czym to można by było połączyć. Dobra.
No i zobaczcie, on jak tutaj nałożycie, to jest taki szampański, ale idący w stronę lekko brzoskwiniową. To nie jest podchodzący pod złoty czy pod żółty, nie, on jest pod brzoskwiniowy. Bardzo ładny kolorek. A palcem? Palcem jest bardziej intensywny. Da radę go nałożyć pędzlem z włosia naturalnego, ale palcem jest bardziej intensywny. Dobrze, że mam krótkie paznokcie. Nie lubię długich. A kiedyś lubiłam. Ok, teraz trzeba by było pomyśleć, czym połączymy. A wiem, wiem. Zaryzykuję i wezmę ten w środku. Tą czerwień taką pomarańczową. A co tam? Ładnie będzie. Trochę kiepsko do tego cienia ona się przykleja. Ten cień. Ten czerwonawy. No, z reguły robię na odwrót. Na matowy cień daję błysk, a tutaj tym razem troszeczkę inaczej. No i nie jest super intensywnie, ale da radę. Teraz na dolną powiekę znowu troszeczkę tego, tak mniej więcej jak on jest na górnej powiece. Teraz ten. Albo wiecie co? Nie. Żeby przetestować jeszcze jakiś inny, a weźmiemy ten brązik. Ten jasny brązik. I robię, o, tutaj taką w ten sposób, aż to taka fajna kreska dodatkowa wyjdzie. Nie wiem, czy taką kreskę robią jakieś makijażystki, ale ja bardzo lubię. No zobaczcie, jaki się kolor nie weźmie, jeden do drugiego zawsze pasuje. Dobra, no teraz ten najjaśniejszy, wiadomo. Wewnętrzny kącik i tutaj troszeczkę na dole. O.
No dla mnie, jeżeli chodzi o wewnętrzny kącik, mógłby być jeszcze jakiś jeden jaśniejszy. No to ja tak lubię, ale nie ma tragedii. Też odpowiada mi. Bardzo ładnie to wygląda. No i dobra, to teraz tak. Co by tu wziąć? Na linię wodną mam taką kredeczkę z Bourjois. Już ją używałam w jednym z filmików. Bardzo mi współgra, mimo tego, że teoretycznie powinna nie pasować kolorystycznie, a mi się bardzo podoba na linii wodnej przy tych kolorach. Wiecie co? Najgorsze jest to, jak baba ma za duży wybór. Ni cholery nie wie co. A dobra. Z Golden Rose mam taką kredkę. Jaki to będzie numer? Ja pierdzielę. 423. A tam to już mi się pościerało na tamtej. O, jest taki fiolet. I dajemy na górę. Jak widzicie, ta kredka nie jest jakoś bardzo mocno odcinająca się, ale jednak coś tam przyciemnione jest. Ja tak właśnie bardzo lubię. I teraz... A dobra, już najpierw to zacznę. I teraz czas na rzęsy. Ale nie będzie klasycznie. Najpierw odżywka, <laughs> później Maybelline. Maybelline będzie. Ale jak wiecie, mam ten tusz z Hean. On jest niebieski. No teraz z racji jesieni rzadziej go używam, ale rzadziej. Ale chcę go zużyć. I żeby go zużyć, używam go jako bazę. On bardzo ładnie rozczesuje rzęsy i na to daję ten z Maybelline. Trzeba jakoś zużywać. Nie lubię wyrzucać kosmetyków. No wyrzucam, wiadomo, ale jeżeli mam możliwość nie wyrzucić, to nie wyrzucam. Dobra, zalotka. Zmiana planów. Zostaję w niebieskich rzęsach. <laughs> Zaczęłam się malować i powiem Wam, że mi się bardzo spodobało. Więc zostaję, proszę bardzo. Tak to wyszło. <clears throat> I czas na podsumowanie.
Tu, pamiętacie, biały mnie rozczarował. Ale ta paletka jest jeszcze lepsza. Niebieska była fajna, ta jest jeszcze lepsza. Na tyle mi się one podobają obydwie, że muszę się rozejrzeć, jakie tam są jeszcze kolory. Bo <clears throat> ja nie mam tutaj na co narzekać. No dobra, ten dzisiaj mi takie zrobił lekkie plamy tu i tu, ale sprawa została ogarnięta. Jest tutaj trochę intensywniej, ale jest to, wygląda jakby to miało być tak. No nie miało być w pierwszym, właściwie nie, ja nie wiedziałam, co ja będę malować, a no ale no, każdy, nawet zaczynając, no nie chce czegoś takiego, ale dało radę to ogarnąć, fajnie tutaj zrobiłam, bo i tak planowałam, że tutaj będzie też w zewnętrznym kąciku jako on, jako najciemniejszy. Mógłby być tu jeszcze jakiś jeden ciemniejszy, właśnie, żeby można było linię rzęs przyciemnić czy coś, ale ogólnie, no bardzo mi się podobają. Podoba mi się to, że tutaj nawet te brązy, no widzieliście, tutaj wziąłam na dolną powiekę, wszystkie te cienie ze sobą współgrają. Owszem, błyski nie są jakieś, tego nie dotykam, bo ten farbuje. <laughs> Jeszcze jakiś farbował, tylko cholera nie pamiętam, który. Chyba ta czerwień, ale nie dam sobie ręki uciąć. W każdym razie lepiej wyglądają błyski nakładane palcem. Da radę pędzlem, ale jeżeli nałoży się palcem, bardziej się błyszczą. Nie jest to typowa tafla, jakbyście zobaczyli, więc dla takiej powieki, która jest bardziej zmarszczona, bardziej dojrzała, też to się nada, te błyski. Tak ja uważam, przynajmniej tu. Jeżeli chodzi o kwestię rozcierania, przechodzenia się z sobą, nie ma najmniejszego problemu. A najśmieszniejsze jest to, że ta paletka kosztuje 30 zł. Ale w przecenie jeszcze taniej. Ja nie pamiętam, za ile ją kupiłam. Na jakiejś promocji, właśnie dlatego się skusiłam na dwie, bo była jakaś promocja i je wzięłam. One cały czas są w Rossmannach dostępne. I jeżeli to jest wasza kolorystyka, to ja serdecznie polecam, bo naprawdę paletka jest fajna. Może sprawiać problem dla kogoś, kto ewentualnie ma zbyt małe umiejętności makijażowe. Może stanowić to problem, rozcieranie na przykład tego ciemnego. Ale jeżeli weźmie sobie jakieś inne, jaśniejsze, chociażby ten, czy ten, myślę, że jeżeli będzie miał cierpliwość i zaparcie, to nawet mając małe umiejętności, poradzi sobie z tymi, bo te cienie naprawdę przenikają się przepięknie. No, ale przy tym nie zlewają ze sobą. To trzeba zaznaczyć. Są takie paletki, gdzie niby jest kolorystyka podobna, tak jak tu, i przenikają się ładnie, a są też takie, które się zlewają w jakąś tam plamę paskudną. Są. I wysokopółkowe, i niskopółkowe są tego typu. No niektórzy taki właśnie makijaż chcą. Między innymi ja czasami też taki chcę i mam taką paletkę wysokopółkową, która jest właśnie tak oskarżana. Ale dobra, to nie miało być o niej. To miało być o tych cieniach. Wracając, polecam. Naprawdę polecam. Jeżeli ktoś lubi takie kolory, da radę. Naprawdę nie ma problemów. Ja się brałam za nią tak, obawiałam się, czy sobie poradzę. A tutaj nie było żadnych problemów. Bierzcie pod uwagę, że ja też jestem laikiem, a sobie poradziłam. I coraz bardziej zaczynam robić makijaże takie bardzo, bardzo ciemne, co mi się podoba, bo lubię ciemne makijaże. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie filmiku. O ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa! <laughs>